Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym.
Cześć, witam Was serdecznie w szybkim majówkowym stroju dnia. Dzisiaj jest piękna pogoda, więc spacerujemy z Rudzielcem po różnych dzielnicach Wrocławia. No i co ja mam dzisiaj na sobie? A więc mam na sobie taki wiosenny, lekki, wzorzysty zestaw, bo mam na sobie spódnicę od M.Unique. Ogólnie jak teraz możecie zobaczyć, to dzisiaj postanowiłam się już troszkę opalić. Mam na sobie spódnicę od M.Unique we wzory różne, kolorowe. Tą spódnicę bardzo lubię, ona jest idealna właśnie na wiosnę i lato, bo jest z pianki, ale ta pianka jest dosyć cienka i z jednej strony trzyma formę, ale z drugiej strony ta spódnica zbyt mocno nie grzeje. Do tego mam bluzkę, która jest również od M.Unique. Właściwie to dzisiaj mam całość od M.Unique i ta bluzka jest o tyle fajna, że widzicie, że jest tak skrojona, że ma całe gołe ramiona. One nie są opuszczone, tylko po prostu to jest fason bluzki, który jest idealnie w latach 50. To jest rock and roll, Elvis Presley, Ameryka, także w połączeniu z tymi kieckami, no po prostu M.Unique ma kolejny pomysł, myślę, na bestseller, bo razem wygląda to po prostu super młodzieżowo, właśnie rock and rollowo, retro. Także bluzka i spódnica jest od M.Unique, do tego moje wygodne Melissy, to jest mój ulubiony model z paluchami, one są takie trochę straszne i często ludzie na nie zwracają uwagę, najczęściej dzieci, co tam się dzieje, czy to są moje prawdziwe palce, czy nie. I to jest tak naprawdę, myślę, już model nie do kupienia, bo ja już mam go 2 lata i to jest model, gdzie jest współpraca Melissy i brazylijskiego projektanta Ronaldo Fraga i to była edycja limitowana, więc ja nie wiem, czy je gdziekolwiek można kupić. Ja strasznie się cieszyłam, że ja wtedy je zdobyłam, bo one mi się od razu spodobały. No i takie noszę, to są takie moje melisowe klasyki. Do tego jeszcze okulary z Mohito. No i torba, duża, płócienna, wygodna torba, to jest torba Charlie. Ja tą torbę z kotem kupiłam w Amsterdamie w butiku I Love Vintage w ubiegłym roku, gdzieś tam zimą, jak byliśmy. Ale właśnie dzisiaj, ponieważ dzisiaj jesteśmy na takim długim, całodziennym spacerze, ja potrzebuję wiele rzeczy mieć ze sobą, bo nie wiadomo, co nam się przyda, czy jakiś kocyk, czy gdzieś tam coś takiego, co może mi się przydać, to po prostu stwierdziłam, że taka płócienna, lekka torba będzie idealna. Także ja wyglądam w ten sposób. Zauważcie, że po prostu nastało święto lasu. Dziś mam gołe nogi, ale cóż, jakoś od pewnego dnia trzeba zacząć. Także trzymajcie się ciepło. Mam nadzieję, że Wy również mieliście super majówkę w tym roku i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!